Przejdźmy zatem do programowania banana. Zobaczcie, tutaj na dole zaznaczyłam banana, więc mam tutaj na razie puste miejsce, zaczynam budowanie skryptu. Ze zdarzeń wybiorę sobie kiedy flaga. Banan, kiedy go dotknie małpka, ma zniknąć. Czyli, moi drodzy, z kontroli wybieram sobie taką pętlę jeżeli i zobaczcie, tutaj mam puste miejsce, muszę dać warunek, czyli jeżeli dotknie małpka, no dotyk to czujniki, więc przechodzimy do czujników. Mamy tutaj taki blok dotyka wskaźnik myszy i zobaczcie, ja go sobie tutaj muszę włożyć po słowie jeżeli. Oczywiście nie wskaźnik myszy, tylko wybieramy sobie monkey, czyli naszą małpkę. Co się ma stać? No otóż ma zniknąć banan. W związku z tym z wyglądu wybieram sobie takie bloki jak ukryj. Należy jednak pamiętać, że małpka musi się, kiedy dotknie i banan znajdzie, złapie banana, to, moi drodzy, kiedy rozpoczynamy grę na nowo, to z powrotem ten banan powinien nam się pokazać, żeby małpka mogła ponownie sobie te banany zbierać i żeby gra nie była skończona. W związku z tym, moi drodzy, zawsze kiedy ukryj, musimy dać pokaż i tym razem damy wtedy, kiedy będziemy rozpoczynać grę, czyli dajemy pomiędzy flagę a jeżeli. Żeby gra również tutaj działała, musimy jeszcze użyć jednej pętli, czyli z kontroli wybieramy pętlę zawsze i całą naszą pętlę jeżeli dajemy do tej pętli zawsze. O, zobaczcie, taki skrypt robimy. Powinien nam zadziałać. Małpka idzie do pierwszego banana, może sobie skoczyć, prawda, i przejść. Kiedy go dotknie, powinien, powinien ten banan zniknąć, o, jak teraz. Moi drodzy, żeby nie powtarzać skryptu dla pozostałych bananów, proszę zobaczyć, co robię. Chwytam tutaj, najeżdżam na drugiego duszka, najeżdżam na trzeciego duszka i kopiuję te skrypty do pozostałych bananów. Pamiętajcie, żeby udostępnić przed wysłaniem linka wasz projekt. Powodzenia!